Witajcie, witajcie, hola, hola. Dzisiaj zapraszam na hiszpańskie muffinki zwane magdalenkami, Madalenas. Dziękuję za komentarze, bardzo mnie to cieszy, uwielbiam czytać, odpowiadać i oczywiście za subskrypcję. A teraz już zapraszam do kuchni. Moi drodzy, najpierw dodamy cztery jajka. Magdalenki lub Madalenas, jak tutaj w Hiszpanii na nie mówimy, są bardzo popularne do śniadania, jako podwieczorek dla dzieci. Także łatwe również do zrobienia. Najpierw lekko je roztrzepiemy. I dosypuję sto gram cukru. Teraz będziemy miksować do uzyskania piany. Dodaję skórkę z jednej cytryny startą. I jeszcze raz zmiksujemy. Teraz dodaję sto gram wcześniej roztopionego masła. Miksuję. I sto mililitrów oleju roślinnego. W moim przypadku jest to olej słonecznikowy rafinowany. Jeszcze raz miksujemy. Teraz przygotujemy składniki suche. Mam tutaj dwieście gram mąki, zwykłej mąki pszennej. Dodaję szczyptę soli i dodaję dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Wymieszam, tak żeby te składniki się połączyły. I teraz przesypię, tak żeby było puszyście, suche składniki.
Najpierw przemieszam, a później jeszcze zmiksujemy, ale wodę tak robić, żeby nie unosiła się mąka w powietrzu. Teraz jeszcze lekko zmiksuję. Gotowe. I tak przygotowaną masę włożę na godzinę do lodówki. A teraz przygotujemy blaszkę, na którą wkładam takie papierowe foremki. Foremki do muffinków, do cupcake'ów i również do magdalenek. Po godzinie w lodówce masa nam stwardła. Teraz będziemy nakładać mniej więcej trzy czwarte foremki. Teraz posypiemy odrobiną cukru, nie za dużo, bo to będą takie magdalenki z górką. Zobaczymy zaraz, jak wyrosną. Piekarnik nagrzewa się już do temperatury dwustu pięćdziesięciu stopni. I teraz magdalenki pójdą na dziesięć minut na dwieście pięćdziesiąt i później na jeszcze pięć minut na dwieście stopni.
Minęło pięć minut i zobaczcie, jak ładnie już wyrosły.
I teraz na ostatnie pięć minut obniżam temperaturę z dwustu pięćdziesięciu na dwieście. I tak, moi drodzy, wyglądają po piętnastu minutach. Teraz je wystawię tutaj, żeby ostygły.
I magdalenki gotowe. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.